Szczęść Boże, Colle del Buon Pastore, Wzgórze Dobrego Pasterza, Carbonia, Italia, 30 lipca 2025 roku. Najświętsza Maryja Panna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego błogosławię was. To święte wzgórze wkrótce rozświetli światłość żywego Boga. Objawi się On w tym miejscu i w swoim promiennym blasku obejmie wszystkie swoje dzieci, pobłogosławi je i uniesie ku sobie. Moje umiłowane dzieci, jestem tu z wami zawsze, nigdy was nie opuszczam. Dziś jestem w niebo wzięta, widząc tak wielu z was tutaj zgromadzonych na modlitwie różańcowej, broni, która walczy ze złem i doprowadza go do furii. Jego interwencja nastąpi lada chwila. Rozpocznie się bitwa, ale dzieci Boże będą po mojej stronie i będą przeze mnie prowadzone i chronione. Odniosą zwycięstwo, zwyciężą w Chrystusie Panu, moim Synu i waszym Panu Bogu. Stwórzcie czyste serca, moje dzieci, przygotujcie się na nadchodzące wydarzenie. Jezus jest zmęczony, Ojciec jest zmęczony czekaniem, nie ma już czasu, moje dzieci. Oto Jezus zabierze ze sobą wszystkich, którzy się nawrócili, którzy pokutowali za swoje grzechy i ze skruszonym sercem prosili o przebaczenie i pragnęli być objęci przez Ojca, aby powrócić do domu. Bożym zamysłem jest przyjąć wszystkie swoje dzieci do siebie, przyprowadzić je do swoich miejsc zamieszkania, pozwolić im żyć w wiecznej szczęśliwości, tej szczęśliwości, którą On już z góry przeznaczył dla swoich dzieci w stworzeniu. Człowiek, jego stworzenie, został tchnięty jego oddechem, otrzymał życie i stał się uczestnikiem boskości w Bogu, ale popadając w grzech, utracił tę łaskę z powodu nieposłuszeństwa Bogu. Dzisiaj, moje dzieci, niebo jest tutaj, na tym wzgórzu. Jesteście błogosławieni, otoczeni opieką i prowadzeni. Umiłowane dzieci, nie lękajcie się tego, co was czeka. Radujcie się, ponieważ wasze nowe życie jest bliskie. Przejdziecie do innego świata i będziecie się cieszyć wszystkim, co Pan przygotował dla swoich dzieci, dla swoich wybranych. Czas już dojrzał, nie ma już co dłużej czekać. Przygotujcie się, przygotujcie się z czystym sercem.
Teraz wasze oczy ujrzą nie tylko katastrofy na świecie, ale zobaczą i poznają cuda Boga. Amen.